dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące jedenastego roku Rada Sołecka Wsi Bukowo zorganizowała jak co roku biesiadę z okazji Dnia Babci i Dziadka. W świetlicy wiejskiej w styczniowe popołudnie spotkały się szanowne babcie i szanowni dziadkowie z Bukowa i Dzikowej. Przy słodkim poczęstunku mili goście obejrzeli program artystyczny przygotowany przez Teatr Bezdomny Ryszarda Dykcika. Sztuka w wykonaniu aktora Ryszarda Dykcika zatytułowana Nauka tańca przykuła uwagę licznie zgromadzonej publiczności. Wspólne śpiewanie oraz tańce przypomniały babciom oraz dziadkom wiele wspólnych imprez i wyjazdów, w których mieli okazję uczestniczyć. Zabawa była bardzo udana, a atmosfera, która towarzyszyła imprezie, tak miła, że ciężko było pożegnać się i zakończyć biesiadowanie. Nic więc dziwnego, że przeciągnęła się do późnych godzin wieczornych. Okazuje się więc, że Dzień Babci i Dziadka to nie tylko święto, którym wnuczęta składają swoim seniorom życzenia i dziękują za okazaną miłość oraz troskę. To również wspaniała okazja dla nich samych, aby przeżywać niezapomniane atrakcje i wspólnie się bawić.